Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny dzień przywitał nas pięknym słońcem i widok na Tatry. Żona zażywa kąpieli słonecznych, a ja podążam z kawą. Dzień dobry. Kawka?
Dzień dobry. Ale to przecież co ty powiedziałeś? Okłamałeś naszych widzów, bo to jest pierwszy dzień nasz.
No tak, ale przyjechaliśmy, wyjechaliśmy wieczorem.
Tak, tak, tak.
No.
O.
No ale nocowaliśmy w Nowym Targu.
Nocowaliśmy w Nowym Targu, wyjechaliśmy sobie późnym wieczorem. To była taka szybka akcja, bo nam się troszkę pozmieniało. Nocowaliśmy w Nowym Targu, no i z rana sobie przyjechaliśmy po, na Camper Park Olimp.
No i przyjechaliśmy.
Jesteśmy tutaj chyba już któryś raz z kolei.
Ale liczyliśmy, że ostatni raz byliśmy tutaj na Sylwestra trzy lata temu.
Tak, tak, trzy lata temu
Więc... I to był nas, nasz ostatni raz w Zakopanem.
w Zakopanem, tak.
Hmm. Mając sto kilometrów do takiego kurortu, no, słabo.
Ale nie spodziewaliśmy się, że frekwencja będzie taka mała.
Tak.
Zobaczcie.
Pisaliśmy, dzwoniliśmy, że chcemy rezerwację zrobić, a pan mówi, że nie robią rezerwacji, ale śmiało możemy przyjeżdżać. Więc przyjechaliśmy z samego rana, żeby być pierwszymi. No i
No i tak też się stało. Byliśmy jedny, jedynymi z pierwszych, jednymi z pierwszych.
tak.
Z pięknym widokiem mamy miejsce na skocznie.
Zapowiada się piękny dzień.
Możemy tutaj gorących kąpieli również zażyć wieczorem.
Ruska bania.
Obok stok. Taki malutki.
Jakbyście się chcieli uczyć. Rewelacja, bo to taka ośla łączka. Orczyk jest. No.
My sobie wypijemy kawkę,
Kawkę pijemy. Poleżymy chwilę i mamy plan na
bo w tym roku stwierdziliśmy, że mamy tych dni niewiele na ferie.
no tydzień niecały.
Niecały tydzień, więc nie pojechaliśmy nigdzie na narty za granicą. Myśleliśmy o Dolomitach znowu.
Ale za dużo by nam zajęła droga.
<laughs> Tak, natomiast Marcin ma problemy z kolanem.
A delikatnie jakąś kontuzję złapałem.
Delikatne. Ja też po całym, całym dniu jazdy na nartach też mi się odzywa prawe kolano. No i padło na Zakopane. Na Zakopane, bo dawno tutaj nie byliśmy.
Ale nie na narty. Ale nie na narty.
Nie, stwierdziliśmy, że w tym roku spędzimy również aktywnie czas w, zimo, w zimie i będziemy uprawiać piesze wędrówki.
Po tatrzańskich dolinach oraz dolinkach.
Ale, ale nie wysokogórskie.
<laughs> Nie.
Nie.
Szymon się pytał, mama, co będziemy robić w Zakopanem? Ja mówię, tak, pójdziemy na Giewont, Rysy, <laughs> na Zawrat, a takie przerażenie w oczach jego widziałam.
Nie no.
Nie, no to trzeba być naprawdę przygotowanym i mieć dobrą kondycję, a nie tak.
Góry to nie żarty.
Nie, to nie żarty. W zupełności nie.
No nic. My plan mamy taki na dzisiaj, że idziemy tutaj drogą pod Reglami. Zajrzymy do takiej mało uczęszczanej e, doliny Ku Dziurze, Kudziurze.
Dolina e, Kudziurze. A dlaczego się nazywa Kudziurze?
A, a to powiemy.
Dlatego, że tak, tam w środku tej doliny znajduje się jaskinia o nazwie Dziura.
Powiemy czy? A, dobra. Jest jaskinia. Jedna z sześciu dostępnych do zwiedzania otwartych w Tatrach.
I tam można śmiało e, o każdej porze z małymi dziećmi e, udać się i pospacerować. Dolinka jest nie, nie, niedługa, bo około dwóch kilometrów, kilo, kilometr sześćset chyba.
Niedługo tam. Chyba, dwie, chyba dwa kilometry w obie strony, ale to ocenimy, zobaczymy.
Mhm.
No i później chyba do Strążyskiej pójdziemy dolinę na kawę.
Tak, a potem na obiad do restauracji po kuchennych rewolucjach. To były pierwsze chyba odcinki, jak Magda Gessler robiła właśnie różne rewolucje.
No to z pięć lat temu, z dziesięć lat temu? Nie wiem.
Jak się nazywa ta restauracja?
Obrach, Obrochtówka?
Obrochtówka.
Mhm. No tam pójdziemy.
To chodź mężu, siadaj.
Chciałem ci przerwać, ale tam na skoczni przed chwilą ktoś leciał.
Ktoś ćwiczył, tak?
Spadł <laughs> z góry.
<laughs>
Nie no, chyba skoczył. Wylądował. No nic, posiedzimy chwilę i za piętnaście minut się zbieramy.
I zbieramy się.
Dzieci się tam już kończą zbierać i idziemy. Spoko. Miłego dnia.
O, widzę. I co? I wyruszyliśmy
Przy skoczni jesteśmy.
na naszą wędrówkę pieszą. Jesteśmy aktualnie przy Krokwi.
Krokiew.
Tak jest. Tylko nie pamiętam, czyjego imienia nazwę ona nosi. Zapomniało mi się.
Mhm.
I tak spacerkiem idziemy tak.
Tam pójdziemy tak o, wzdłuż grani. Czy jak to grani to jest?
Tu też zobaczysz się jakaś ośla łączka, można zjeżdżać na sankach.
A
A tutaj jest taki śnieżny labirynt.
wycinają chyba piłą spajną. A my tu jak w klatce idziemy w stronę...
Ale nic się nie zmieniło od tych trzech lat, <laughs> bo co chwilę coś remontują.
Nie. Jest ta sama ścieżka. Aha. Tydzień temu były skoki.
A co to? Przystanek?
Tak, mały przystanek na ses- sesję zdjęciową, co po niektórzy już mają dosyć. Chłopaki, kondycja to u was kiepska. A przecież, ale przecież mają W F w szkole, to się dziwię.
Na nartach chcieli jeździć.
Zatrzymaliśmy się, żeby ludzi przepuścić.
Ale musimy ruszać, bo nadciąga.
Fala z tyłu.
Mhm. A tam idziemy. O tam. No to go.
Idziemy, idziemy. Chłopcy. Dotarliśmy. I co? Wchodzimy do doliny.
Do dziury wchodzimy.
Do dziury.
dwadzieścia pięć minut do dziury.
Ile?
dwadzieścia pięć minut.
Ale tutaj widzę turystów.
Mhm.
Liczną grupę.
To miało być spokojnie.
Mhm. Nie kłamałeś, dwadzieścia pięć minut.
A te klucze do lasu są?
Ktoś zgubił. Pokój sto jeden.
sto jeden.
Zostaw.
Jakby ktoś szukał, to
To tutaj czekają.
tutaj.
I tak sobie idziemy do dolinki. Trasa bardzo łatwa, jak widzicie, niebieski szlak. Takie małe przeszkody po drodze.
Uważaj!
<laughs> Turystów nawet nie ma, oprócz tej grupy, którą wcześniej widzieliście. I takie przepiękne widoki z jednej strony i z drugiej.
A wiesz, czego się bałem?
Czego się bałeś?
Bo wczoraj deszcz padał o godzinie osiemnastej, że szlaki będą oblodzone. A więc albo tu było zimniej i padał śnieg, albo później sypnęło jeszcze i się... Jest dobrze. Jest przyczepnie.
Tak chcielibyście założyć.
Żono, a mówiłem, że to jest tak prosto, łatwo i przyjemnie.
A to zależy.
Dobrze, że wziąłem raki, raczki, bo byśmy nie podeszli.
Reczki. Państwo tu, tak, Państwo przed chwilą schodzili z, z góry i mu pytali się nas, czy mamy reczki, żebyśmy założyli, bo jest bardzo ślisko.
Mm, bardzo ślisko.
No więc zakładamy.
Jak tam idzie zakładanie? No i dobra. I kto jest przygotowany?
Tak to się zakłada?
Ale wiesz co?
Tak to się zakłada?
Ja się boję, że... O, to są tak...
Tak to się zakłada?
A, damy.
To to.
No pęknie mi to za chwilę, ale...
No i pyk i żona założyła.
Pokaż.
Tak.
Tak?
Super!
Eee. Czekajcie, bo jeszcze mała przerwa na herbatkę.
Ale super.
Widzę, że ty jesteś jak Robert Kubica. Jedna opona z kolcami i jedna zimowa. Jak na rajdzie Jenner w Austrii.
Jędrzej.
To odłóż to mu.
O, herbatka wjechała.
Załóż, albo sobie załóż. No tak.
Mm.
Ja nie umiem tego założyć.
Dasz radę.
To się ześlizgnę.
Nie jest gorąca. Mm.
A jak mi wypadnie podczas?
Z soczkiem?
Z soczkiem malinowym.
Mm. Też, Szymek?
Szymon już wypił. Poczekaj, Jędrzej, doleję ci.
Jędrek.
Nie jest gorące, wiesz?
O, dobrze założyłem?
Dobrze założyłeś.
Bardzo dobrze. A możesz przetestować?
<laughs> Poczekaj, niech wypije. Ja przetestuję, już zakładam drugie. No. Zobaczymy.
Bo trzy lata temu, tak? To było trzy lata temu, jak byliśmy na Sylwestra, poszliśmy do Doliny Białego. Potem ścieżką przez regl- pod reglami i do Doliny Strążyskiej.
Może nie, nie brnij w to. Proszę cię.
A tam było tak ślisko, że to było mało bezpieczne.
Dobrze, dobrze. E, no gitara. No, jest przyczepność.
Proszę.
No, super.
Trzy minuty przerwy, idziemy.
Mnie wysyłają pierwszą. No to idziemy. Raczki założone. I śmigamy do jaskini.
O, widzę, że żona ma
Będą niedźwiadki?
Nie wiem. Się okaże.
Jak szybko <laughs> z góry wylecę, to znaczy, że, że są.
Jest.
Jest przyczepność. A i tutaj musimy wejść. No łatwo nie jest.
No, bez tego to byśmy nie weszli.
Bez tych tak raczków ciężko by było, nie ukrywam. Ja zaraz się obrócę, zobaczę jak ta młodzież, czy daje rady. Daje. Tu by się jeszcze takie kijki trekkingowe nam przydały. Kolejna ławeczka do odpoczynku.
Nie, my nie będziemy tak odpoczywać, więc nie wejdziemy.
I widoki.
Jest jaskinia.
Jest jaskinia.
Chwila. Chodź tu. To podnieś tą drugą nogę.
O. Ale tutaj jest lód. Zobaczcie, jakie ogromne bryły lodu. Uhu! Mam nadzieję, że nic stąd nie wyskoczy.
Dajesz radę, Jędrek.
Na płaskich nogach.
Kto odważny, ten wchodzi pierwszy, ale myślę, żeby ściągnąć te raczki, czy nie?
Nie, chyba nie.
Nie? To wchodzimy. Na razie zostańcie.
Wchodzę. Wchodzę.
Zostańcie tutaj, chłopcy. To jest naprawdę ślisko.
Potwierdzam, jest dziura.
Ale spoko.
Mogę wchodzić?
Ale to jest chyba faktycznie dziura. Są liście.
Mhm.
A to co?
I tam jest dziura.
A pod tymi liściami nie ma niedźwiedzia? No, powiem ci, że robi wrażenie. Na przykład jakby mnie tu zastało w górach noc, to bym przyszedł tu się zdrzemnąć. Tu bym się położył pod tym, przykrył liściami. A tam jest chyba u góry wyjście.
No teraz jest śmieszne. Uważaj, uważaj. Tam też chyba można jeszcze zejść.
Tam światło dochodzi, więc jest dziura. Tak. Tam jest wyjście. Nie chcę stawać na te liście.
Ale wiesz co, tam jak też można zejść moim zdaniem.
Tak, no można, ale no przecież nie mamy takiego ekwipunku.
Jest tak ciemno. To już na rodzinę coś uważaj.
Atrakcja odhaczona. Jędrek, bo się poślizgniesz, spadniesz na dół. Synu. Nie krzyczymy, bo może niedźwiedź spać sobie.
Nic nie mówili w przewodniku o niedźwiadkach.
No ale...
Jest, zaliczone.
Zaliczone, odhaczone. Ale nie wiem, gdzie, który ty przewodnik czytałaś, że to miało być łatwe podejście dla rodzin z dziećmi.
Weszłam na stronę internetową. dziesięć najpiękniejszych i...
No, chyba najpiękniejszych.
E,
Nie było, że najłatwiejszych, tylko najpiękniejszych.
e, no i w zależności od stopnia trudności <laughs> różnych dolin.
No to chyba.
Było napisane, że jest to,
Przygotowani jesteśmy tylko na lekkie oblodzenie. Mamy raczki.
że jest to łagodna dolina dla rodzin z dziećmi.
No ale bez raczków byś tu nie podeszła.
Nie. Chyba nie.
Znaczy podejść...
Teraz jeszcze trzeba zejść stąd.
Podejść, może byśmy podeszli, ale z, raczej zejście by było na pupie.
Ale to... Mhm.
Szkoda, że tu nie ma panoramy jakiejś.
O, Pokaż jeszcze.
Fajniejszy. Mhm. I tam gdzieś jest ta dziura z tej jaskini. Fajna sprawa.
Aha. Co, teraz co? Strążyska?
Tak.
No to <laughs> zejdziemy i...
Idziemy. Starczy nam czasu? Przy zachodzę? To idziemy jeszcze pół godziny teraz tutaj i Strążyska pół godziny. No, zdążymy.
Myślę, że tak.
Idziemy. Idziemy, bo idzie ekipa.
Ekipa, wycieczka młodzieżowa.
Schodzimy. Mhm.
I jaka decyzja? Dolina Strążyska czy Dolina Małej Łąki?
Nie, idziemy do Doliny Małej Łąki, czyli tam.
Już pokażę.
Drogą pod reglami. A Strążyską zahaczymy jutro od y, doliny, od tej Doliny Białego.
Tak.
Przejdziemy później, tam jest ścieżka pod reglami i zejdziemy do Strążyskiej.
Mhm.
Tam sobie coś zjemy i wrócimy.
I wrócimy do kampera.
To taka będzie pętla pewnie z ze trzy cztery godziny dla nas.
Do Doliny Małej Łąki mamy czterdzieści minut.
trzydzieści minut.
No i takie wejście jest.
I później już wracamy do kampera. Czyli będzie gdzieś o szesnastej godzinie. Czyli ładny dzień.
Zobaczymy, co się kryje na samej górze. No, bez raczków byłoby ciężko. Niektórzy są bardzo odważni i w sportowych butach wchodzą. Lub takich modnych, no nie? Buciki, bucikach. Niektórzy mają takie modne buciki.
To są księżycowe, tak?
<laughs> Tak.
To na księżyc można wejść.
Tak. Ale to...
Od razu widać turysta.
My też nie jesteśmy aż tak przygotowani, ale mamy przynajmniej raczki.
A nie, no. O.
Dzięki tobie.
Tak. Dzieci, chodźcie.
A, dojeżdżają jakieś busiki tutaj.
Mhm.
No pięknie. Pięknie jest.
Fajnie się tak zmęczyć. Czy spacery. Ale jak na pierwszy dzień może być rozgrzewka. Idziemy. Doszliśmy. Dolina Małej Łąki. Proszę bardzo. Proszę. Dzień uważam za udany. Teraz tylko powrót. Około pięciu kilometrów. Półtorej godziny. Czyli pięć godzin spaceru takiego dobrego. No i nieźle. To idziemy. O, jakieś.
A gdzie to mnie zabrałeś?
A do restauracji. Na obiad.
I jak się ta restauracja nazywa?
Obrochtówka. Ciężko znaleźć, ale podobno dobre.
I, w takim miejscu, żebym nie pomyślała, że akurat się tutaj znajduje.
Mhm. Mieliśmy szczęście, bo dostaliśmy stolik od ręki. Przeważnie tu się czeka dwie godziny na stolik.
Płatność jest tylko gotówką albo Revolutem.
Gotówką. Revolutem.
Mhm.
Podobno jedzenie dobre. Ale sprawdzimy.
Zobaczymy. Zobaczymy. Na górze chyba jest, są pokoje do wynajęcia.
Mhm. Pokażę na zewnątrz, jak wygląda.
No i taki klimat. Proszę.
Wjechało jedzenie.
Chyba mnie to pokona, coś czuję.
A, dasz radę. Wciągaj, wciągaj.
Jak powiedziałeś, że jedzenie wjechało, ale nie powiedziałeś, co wjechało dokładnie.
A, placki po zbójnicku. Dobre są. Krótkie, takie. I mięsko jest dobre. Mm. Super.
A Szymuś ma pierogi galicyjskie.
Połowa porcji.
A Jędruś wcześniej spożył ogromną ilość słodyczy.
Zjadłem rosołu z pieprzem.
Co, my już po obiadku.
Dobre było, co?
Oj, bardzo dobre.
Ale teraz się zrobiła kolejka. I tam już czekają w kolejce.
Ale coś jeszcze wam powiem, że tam jest taki oddźwierny.
Mhm.
Otwiera te drzwi i zamyka, <laughs> żeby nikt nie wszedł.
Nie no, ale tak jest stolik wolny, a obsługa nie poprosi, to nie wolno.
Tak.
Więc tak.
Że tutaj naj, najlepiej przyjść, bo myśmy byli, w, jesteśmy w tygodniu i przyszliśmy gdzieś po trzynastej, tak, po trzynastej.
O trzynastej trzydzieści. Mhm. Teraz już jest czternasta z groszami. piętnasta jest. piętnasta jest.
No i już się e, towarzystwo zbiera, ale naprawdę bardzo dobra kuchnia.
A, a ile zapłaciliśmy za cały obiad?
dwieście złotych jeden, dwieście złotych, dwieście złotych.
dwieście złotych, dwieście jeden. I w sumie trzy dania, dwie zupy i napoje.
Tak.
Więc spoko.
A teraz mały spacerek po Krupówkach oczywiście.
Nie no, szukamy piekarni jakiejś dobrej i, i sklepu z wędlinami lokalnymi. I idziemy do kampera później.
Mhm. Gdzie to jesteśmy?
No, wróciliśmy.
Pospacerowaliśmy po Krupówkach, nawet nie zatłoczonych, bo dzisiaj środek tygodnia.
Nie no, w miarę pusto. Mhm. Ale ferie. Pierwszy tydzień ferii Małopolski.
Małopolski, między innymi.
Mhm.
I zobaczcie, Tu jeszcze stało mnóstwo samochodów, bo jest wyciąg orczykowy. No i widzę, że jakiś kamper nowy przyjechał. Troszkę pusto.
Jak tu byliśmy pierwszym razem,
Jak było wszystko pozamykane.
pandemia, to tu było, tak się stało jeden przy drugim metr odległości i full było i wszędzie tu i po krzakach stali.
A pamiętasz, jakie <laughs> problemy były z prądem, bo ich to wszystko przerosło.
Tak, wszystko, no cały czas wywalało prąd. My też tam mieliśmy problem.
Także jak macie ochotę spędzić w Zakopanem ferie, to zobaczcie, Camper Park Olimp, jest pełno wolnych miejsc.
Jest wolny, pusty. My stoimy tutaj z widokiem na skocznię.
A masz kamperek tam. A to jest ten kamper, co myśmy go mijali, jak szliśmy na obiad.
Tak. Mhm. Mhm.
Giewącik w oddali.
Wieczorne wyjście.
Bez dzieci.
Aha.
Nie, chłopcy zmęczeni dzisiejszą wędrówką. Odpoczywają przed dniem jutrzejszym, bo też nas czeka wiele atrakcji, o których oczywiście jutro powiemy. Poczekaj.
A ile zrobiliśmy kilometrów?
Właśnie, właśnie, właśnie.
Aha.
Dystans siedemnaście, niecałe siedemnaście kilometrów i dwadzieścia cztery tysiące kroków.
No jak na pierwszy dzień i na rozgrzewkę, bo to miało być na rozgrzewkę, no to powiem zacnie.
Tak.
No i dobra.
Jesteśmy na Krupówkach.
Jak słychać? A jakie mamy plany na jutro?
No to powiedziałam, że jutro wszystko powiemy, co i jak.
A, trzymasz mnie pewności. Ciąg dalszy nastąpi.
Tym akcentem kończymy dzisiejszy intensywny dzień. Naprawdę intensywny.
No, oj tak. Czuję to w nogach. No, czuję. Trochę czuję.
Ale warto było.